Witam wszystkich bardzo serdecznie. Postanowiłem na- nagrać filmik, o którym myślałem już dłuższy czas. I będziemy sobie dzisiaj mówić o tym, które książki są lepsze, czy te w miękkich okładkach, czy te w twardszych okładkach. Ja od razu Wam powiem, że każdy jakby ma swoje zdanie, każdy ma jakieś swoje doświadczenia czytelnicze, więc tak naprawdę ciężko jest powiedzieć, że zdecydowanie y, okładki miękkie są lepsze, albo zdecydowanie miękkie okładki są do dupy i nie tylko kupujcie twardsze. Weźmiemy sobie pod uwagę parę takich kwestii, które na pewno trzeba brać pod uwagę, gdy omawia się tego typu temat. Pierwszą z tych rzeczy, jeszcze w ogóle zanim zaczniemy, to tutaj tego wam nie widać niestety, ale tutaj przygotowałem parę, słuchajcie, parę właśnie pozycji twardych oraz miękkich okładek, które sobie będziemy, które będą służyć jako, można powiedzieć, modele i modelki. Pierwsza kwestia to jest wytrzymałość. To jest chyba podstawowa kwestia, która jakby no, którą bierzemy pod uwagę, gdy decydujemy się na kupno twardszej czy miękkiej okładki. Jeśli chodzi o wytrzymałość taką, można powiedzieć, zwykłą. Co rozumiem przez określenie wytrzymałość zwykła? Dla mnie to jest wytrzymałość typu wrzucę do plecaka, wyjmę, upadnie mi gdzieś, coś się z tym stanie. I generalnie rzecz biorąc, taka właśnie wytrzymałość zwykła, wiecie, tego się nie da w ogóle e, zagnieść w żadną stronę. Jest taka wytrzymałość zwykła, jest dużo lepsza, jeśli chodzi o okładki twarde, bo możemy, prawda, e, uderzać, możemy tutaj gdzieś tam się, to się nam nie wygnie, prawda. Jedynym mankamentem jest ta część książki. Jeżeli to się w jakikolwiek sposób rozwali, to mamy po książce. Natomiast generalnie jeśli chodzi o, mówię, takie rzeczy mało hardkorowe, to zdecydowanie twarde okładki są tutaj, no biją na głowę te miękkie, bo jednak miękka okładka, nie oszukujmy się, może się zgnieść, no nie różni się to za bardzo od takiego zwykłego papieru, jest bardziej elastyczna, co ma swoje plusy i minusy, o plusach będziemy mówić w dalszej części filmu. W każdym razie no zdecydowanie łatwiej jest ją gdzieś tam właśnie ugnieść, pognieść, wytrzeć, wiecie o co chodzi. Um, więc pod względem wytrzymałości takiej zwykłej, jeżeli nie traktujemy książek w sposób hardkorowy, nie narażamy na deszcze, na wichury, czy nie traktujemy nożem, to zdecydowanie okładki twarde wygrywają. Natomiast powiem szczerze, że widziałem w kilka filmików odnośnie Po podobnej tematyce, zbliżonej tutaj do dzisiejszego mojego filmu. I był gościu, który robił test um, takich właśnie hardkorowych, um, hardkorowych warunków, na które postanowił um, poddać e, książkom. E, I jeśli chodzi o miękkie okładki, to słuchajcie, one zdecydowanie lepiej sobie z tym wszystkim poradziły, ponieważ twarde okładki są dobre do pewnego momentu, są bardziej wytrzymałe do pewnego momentu. Kiedy ten moment zostanie przekroczony, to różnica między tak naprawdę obrażeniami miękkiej okładki a twardej przestaje już mieć znaczenie i w tym momencie twarde okładki zdecydowanie przegrywają. Czyli jednym słowem, przy warunkach naprawdę bardzo ciężkich, e, miękka okładka już nie ma większego znaczenia, czy to będą warunki hardkorowe, czy nie, bo ona i tak zostanie powygniatana, może się rozerwać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast y, twarda okładka, kiedy zostanie zniszczona, ona się praktycznie już nie nadaje do użytkowania. Tak jak powiedziałem, najważniejszą kwestią jest właśnie ta część książki. Jeżeli to zostanie, y, to zostanie mm, zniszczone, no to już praktycznie mamy po książce. Druga kwestia, i dlatego wybrałem tutaj y, sześć książek, trzy z miękkich i trzy z twardych okładek. Kolejną kwestią jest um, najzwyczajniej w świecie to, jak przyjemnie się coś takiego trzyma w rękach, jak przyjemnie się coś takiego czyta. Może nie są to zbyt dobre przykłady, ale tutaj mamy właśnie małą książkę miękką i generalnie jeśli chodzi o... Ja w ogóle chciałem nagrać film z różnych sposobów trzymania książki. Jeśli chodzi o trzymanie takiej małej książki miękkiej, to tutaj nie ma żadnego problemu. Praktycznie możemy, wiecie, możemy sobie ją trzymać, możemy sobie ją zgniatać tak, w drugą stronę możemy ją trzymać tak, możemy trzymać ją tak, możemy trzymać ją tak, możemy ją trzymać tak. E, jakby jest elastyczna, więc tak naprawdę nie ma żadnych problemów z jakąś taką przyjemnością trzymania jej w ręku. To jest mały format, więc tutaj zdecydowanie czy zaczynamy, czy kończymy książkę, nie ma problemu z trzymaniem, bo jest i mała, i jest miękka. Jeśli chodzi o, no mówię, no, że to nie jest mały format twardej, powiem szczerze, że mała też jakoś nie ma większych problemów, tylko że tutaj, i to dotyczy oczywiście książek ogólnie, w twardej oprawie bez związku z tym, czy jest to duża czy mała książka, no to tutaj raczej skłoniłbym się ku czemuś takiemu, ewentualnie tak, prawda, tak, tak, srak, na mnóstwo różnych innych sposobów, ale generalnie nie jest ona, wiadomo, elastyczna, ehm, więc no tutaj e, powiem szczerze, że e, no mówię, złe porównanie, bo te dwie wielkości nie są zbyt do siebie podobne, ale jeśli chodzi o twardą okładkę i taką mniejszą, mniejszą, mniejszy format i w ogóle mniejsza grubość książki, to też jeszcze daje radę, ale no, tak jak powiedziałem, jest zdecydowanie ograniczona ilość sposobów trzymania tej książki. Jeśli chodzi o średni format, To tutaj w mniejszej tu dużo się nie zmienia. W średnim formacie wydaje mi się, że też jeszcze powiedzmy sobie, że nie ma takiego problemu, ręce się za bardzo nie męczą, więc też nie ma y, tragedii. Jeśli chodzi o średni format, średni format, ale gruba książka, e, Wyprawa skrytobójcy Robin Hobb jest grubą książką, to tutaj powiem szczerze, że już w ten sposób trzymać książkę w powietrzu jest trudno i jednak to swoje waży. Nawet jeżeli nie byłoby to twarda okładka, to i tak to będzie swoje ważyć. I ja przynajmniej mam tak, że w większości w pewnym momencie już postanawiam sobie usiąść przy biurku, położyć tą książkę gdzieś na biurku i sobie ją po prostu normalnie czytać, bo mimo wszystko w takich pozycjach albo takich ciężko jest tą książkę utrzymać, po prostu ręka się najzwyczajniej w świecie męczy. Nie wiem jak wy, ale ja miałem zakwas od czytania w nadgarstku, w kciuku i w bicepsie zdecydowanie. No i jeśli chodzi o duży format, no to tutaj jest, jest dosyć też dużo problemów, ponieważ ym, mała akurat okładka, yy, znaczy mała okładka, mała yy, okładka, przepraszam, cienka. Jeśli chodzi o okładkę cienką, yy, papierową, no to pomijam fakt, że wielkie książki, wracając troszkę do pierwszego punktu, zdecydowanie jakby też wygodniej się trzyma, ale przy większych książkach mimo wszystko nie manewrujemy tak. Ja przynajmniej nie manewruję tak wielkimi książkami z miękkimi okładkami, więc ta miękka okładka nie jest aż tak potrzebna. Tą książkę przez, przez format, jaki prezentuję, i tak zazwyczaj położymy na biurku i będziemy w ten sposób czytać. Więc tak naprawdę ta, to, co Wam przed chwilą pokazałem, powinno być w takim formacie jak tutaj ta książka Świat Lodu i Ognia, bo i tak ze względu na wielkość będziemy ją w ten sposób trzymać, nie będziemy jej wyginać. I dlatego raczej byłbym skłonny powiedzieć, że duże książki, czyli co najmniej formatu takiego, albo grube chociaż, duże i grube, albo tylko grube, albo tylko duże. Te dwa czynniki. E, powinny być moim zdaniem w grubych okładkach, ponieważ gruba, duża książka dużo łatwiej ulega właśnie takim zagnieceniom i tak dalej. Więc niestety, mm, niestety jeśli chodzi o wygodę, to zdecydowanie wygrywają miękkie okładki moim zdaniem, bo tak jak powiedziałem, no też zależy oczywiście, gdzie czytamy. Jeżeli jesteśmy aktywnymi czytelnikami, no to no nie powiem, czasami, czasami e, opłaca się bardziej mieć twardą, ponieważ z jednej strony będzie dużo bardziej wytrzymała, ale z drugiej strony, jeżeli właśnie jesteśmy aktywnymi czytelnikami, chcemy wrzucić gdzieś do plecaka, wyjąć w przerwie na kawę, cokolwiek, coś przeczytać, no to jednak różne warunki wtedy panują, więc jakieś tam, wiecie, różne pozycje są dosyć sprzyjające. Przy twardej okładce ilość tych pozycji zdecydowanie jest ograniczona. Wydaje mi się, że to są takie dwie najważniejsze kwestie, jeśli chodzi. Tutaj mamy remis i tak jak powiedziałem, nie chcę wybierać. Ja osobiście wolę miękkie okładki ze względu na to, że po prostu są wygodniejsze w czytaniu. Najzwyczajniej w świecie. Ja czytam książki zazwyczaj w domu, rzadko kiedy robię to w podróży i mi to aż takiej wielkiej różnicy nie robi. Natomiast generalnie rzecz biorąc, jeżeli miałbym coś dodać od siebie jeszcze w tym filmiku, to zdecydowanie jeśli chodzi o twarde okładki, byłbym za twardymi okładkami przy tego typu książkach. Ja osobiście, czy Droga Królów, to jest chyba taki najlepszy przykład. Całe Archiwum Burzowego Światła. Tego typu formaty, tego typu grubości książek powinny być w grubych okładkach. Głównie <laughs> przez to, że coś takiego bardzo ciężko, bardzo łatwo się niszczy, plus, tak jak powiedziałem, jest to grube, więc nie będziemy tego czytać w ten sam sposób jak książki um, chudszej, bo się po prostu najzwyczajniej w świecie nie da tego za długo robić. Przynajmniej ja tak tego nie potrafię. Dajcie znać, czy wy potraficie, bo może tak jest, nie wiem. W każdym razie ym, ja osobiście, tak jak powiedziałem, wolę mimo wszystko okładki miękkie. Zdecydowanie, przez to, że po prostu wygodniej się je czyta. Natomiast są takie pewne um, kwestie, które trzeba wziąć pod uwagę, gdy mówimy o, o okładkach twardych. Pomijam fakt, że okładki twarde są droższe, zawsze trzeba troszeczkę dopłacić. E, okładki twarde na pewno są bardziej wytrzymałe i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, no mówię, jeżeli nie czytacie książek w podróży, gdziekolwiek indziej, poza domem, no to nie jestem pewien, czy opłaca się tak bardzo w twarde okładki inwestować. Tak? Bo, bo no, po pierwsze są droższe, a po drugie mimo wszystko troszeczkę mniej wygodniej się czyta. Także podsumowując, słuchajcie, ten filmik, bo i tak wyszedł jak zwykle dłuższy niż myślałem, a chyba nie zająkuję się tak jak zazwyczaj to robię. Ehm, miękkie okładki, mniej wytrzymałe, jeśli chodzi o różne zagniecenia, takie podstawowe wady, które mogą się pojawić razem z czasem czytania, ale zdecydowanie dużo wygodniejsze w obsłudze, powiedzmy. Natomiast jeśli chodzi o twarde okładki, troszeczkę są trudniejsze w obsłudze takiej codziennej, natomiast zdecydowanie są bardziej wytrzymałe. Więc to tak naprawdę zależy od Was, wiedząc to, co powiedziałem przez ostatnie pół minuty, od Was zależy w stu procentach, którą opcję wybieracie, co Was bardziej em, przekonało do siebie. Tak jak mówię, ja wolę miękkie okładki, więc zdecydowanie w tą stronę raczej idę, też staram się iść. Ładniej moim zdaniem wyglądają na półce chyba twardsze, ale to wcale nie znaczy, że miękkie wyglądają źle. E, dajcie znać, jakie wy wolicie, chociaż nie powiem, że no zdecydowanie większość książek to raczej miękkie okładki, więc y, raczej wątpię, żeby ktoś z Was miał tak, że o, jest jakaś książka i ja czekam, aż ona będzie w twardym wydaniu. Raczej nikt z Was tak nie robi, tak obstawiam.
Więc dajcie znać, które okładki wolicie, czy miękkie, czy twarde, bo są wydawnictwa, które wydają jeszcze raz niektóre serie i postanawiają je wydać właśnie w twardej oprawie albo w miękkiej, zależy, które wydawni- która wersja była wydana jako pierwsza. Dajcie znać w komentarzach, moje zdanie już na ten temat znacie. No i żegnam się z Wami, ponieważ jest to ostatni filmik. Dzisiaj już wracam do Warszawy, wracam do pracy, więc już jeśli chodzi o regularność tych filmów, to na pewno nie będzie taka jak była, ale myślę, że macie parę filmów ode mnie przez tą pandemię, więc w jakiś sposób na pewno nie stęsknicie się za mną aż tak bardzo. Ja mogę obiecać, że zdecydowanie jakaś tam miłość do fantasy na poziomie jeszcze wyższym niż zazwyczaj do mnie wróciła przez tą pandemię, więc mam nadzieję, że będę kontynuować e, nagrywanie, będę kontynuować czytanie. Na pewno będę mieć na to czas, ale na pewno nie tak dużo jak miałem dotychczas, ale zrobię wszystko, żeby recenzje trafiały do Was i na kanał. Także dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat tego filmu, tematyki tego filmu i tak dalej, i tak dalej. Ja się z Wami żegnam. No i co, trzymajcie się, powoli wracamy do normalności.